Wciąż tu jestem, wciąż tu jestem, choć świat nie widzi. Nikt nie pyta, nikt nie słyszy. Cichy ból jak cień wśród myśli. Każdy dzień jak walka w deszczu. Wstaję znowu, uśmiech w lustrze. Patrzysz na mnie, widzisz ciszę, ale w środku płonie ogień. Mój świat zmienia się w ułamku sekundy. Znowu biegnę, choć nie mogę. Mam skrzydła bólu, lecę tam, gdzie światło przecina mrok. Jestem jak ważka, tak delikatna, a jednak noszę w sobie sztorm. Patrzę w górę, niebo woła, ale ciało krzyczy zostań. Każdy krok to walka z sobą, nie poddam się, bo mam siłę. Patrzysz na mnie, widzisz ciszę, ale w środku płonie ogień. Mój świat zmienia się w ułamku sekundy. Znowu biegnę, choć nie mogę. Mam skrzydła bólu, lecę tam, gdzie światło przecina mrok. Jestem jak ważka, tak delikatna, a jednak noszę w sobie sztorm. Nie każdy widzi, nie każdy wie, ale ja wciąż tu jestem. Mam skrzydła bólu, lecę tam, gdzie światło przecina mrok. Jestem jak ważka, tak delikatna, a jednak noszę w sobie sztorm. Wciąż tu jestem. Wciąż tu jestem, choć świat nie widzi. Wśród cieni bólu, wśród dni bez tchu, gdzie cisza krzyczy, a świat milczy znów, tam rodzi się siła, cicha jak wiatr, co niesie nadzieję, by przetrwać ten czas. Siła jest w nas, w spojrzeniach bez słów, w dłoniach, co niosą otuchę i trud, w Co biją mimo ran i łez. To w nas jest moc, to w nas jest sens. Gdy życie boli, a świat się śni, gdy każdy krok to walka i krzyk, wspólnie tworzymy splot naszych dróg, gdzie empatia łączy, a godność to klucz. Siła jest w nas, w spojrzeniach bez słów, w dłoniach, co niosą otuchę i trud, w sercach, co biją mimo ran i łez. To w nas jest moc, to w nas jest sens. Akceptacja, zrozumienie to fundamenty naszego istnienia. Nadzieja w oczach, empatia w gestach, to nasza droga, to nasza przestrzeń. Siła jest w nas, w spojrzeniach bez słów, w dłoniach, co niosą otuchę i trud, w sercach, co biją mimo ran i łez. To w nas jest moc, to w nas jest sens.
Fibromialgia istnieje, my istniejemy. Ból jest realny, a wsparcie niezbędne. Fibromialgia znacząco wpływa na jakość życia pacjentów, powodując ból, skrajne zmęczenie, zaburzenia snu i wiele innych objawów. Szacuje się, że na fibromialgię choruje około 2 miliony Polaków. Wiele osób nawet nie wie o istnieniu tej choroby, w związku z czym nie podejmują diagnozy. Dotyka dzieci, nastolatków, osoby dorosłe i seniorów. Najczęściej chorują kobiety. To przewlekła choroba, która potrafi zniewolić ciało, a wraz z nim zniewala całe życie. Osoby zmagające się z fibromialgią potrzebują pomocy w codziennych czynnościach. Większość chorych mówi o tym, że brak zrozumienia ze strony bliskich jest dla nich dużo trudniejszy niż samo doświadczenie tych okropnych objawów. Cierpimy w milczeniu, krzyczy w nas jedynie ból. Empatia to najcenniejszy dar, jaki możesz ofiarować osobie cierpiącej na fibromialgię. Razem możemy więcej. Siła jest w nas.